Czy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku da się kupić telefon, w tym przypadku iPhone'a, w cenie około tysiąca złotych? Oczywiście, że się da. Trzeba spełnić kilka warunków. Pierwszy warunek to taki, że telefon nie może być najnowszej generacji, tylko musi być generacji w tym przypadku trzynastej. Kolejny warunek to taki, że trzeba dokupić jedno doładowanie telefonu na jeden miesiąc, bo telefon kosztował sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów plus doładowanie pięćdziesiąt pięć dolarów, czyli w przeliczeniu daje nam to około tysiąca złotych. Wystarczy jedno doładowanie i po dwóch miesiącach od aktywacji tego telefonu blokada SIM-lock zostanie ściągnięta. Jest to kolejny warunek, jaki trzeba spełnić, czyli mieć telefon w tej akurat sieci, co kupiliście go, przez okres sześćdziesięciu dni. Po tym okresie automatycznie blokada zostanie, e, zdjęta. Możecie wsadzić sobie kartę z innej sieci i używać tego telefonu do woli. Dajcie znać w komentarzach, czy kupilibyście taki telefon w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, iPhone'a trzynastej generacji, który wystarczy na kolejne trzy lata, bo update'y powinny być bez żadnego problemu. Czekam na komentarze, z chęcią poczytam, czy kupilibyście taki telefon. Ja kupiłem do testów, także zobaczymy, jak on będzie się sprawował.